Przecież życie jest proste. Powiedz, że tak jest. Trzeba być dobrym, a jak cię ktoś wkurwi, to wiesz, jak to jest. Ale gdy większa się kura, swój w środku robi i coraz większy pies nogami drobi, jak płot rozkładają, to wiedz, że coś niecnego w głowie mają. Ale jak mówisz, trzeba być dobrym człowiekiem, bo to nie oni, to inni, popierdoloni, nie oni. Oni tylko ustawy, tylko mandaty, grzywny, kary obwieszczenia. Noż kurwa gad się w króla nie zmienia, podła epidemia. Przecież życie jest proste. Powiedz, że tak jest. Trzeba być dobrym, przebaczyć podłym. Niech odejdą w spokoju. Najpiękniejsze róże rosną na największym gnoju. Gdy dać im trochę czasu i więcej basu. Najpiękniejsze róże rosną na największym gnoju. Gdy dać im trochę czasu i więcej basu. Najpiękniejsze róże rosną na największym gnoju. Gdy dać im trochę czasu i więcej basu.